Witajcie, gracze! Dziś zagłębimy się w świat skrzynek w Counter-Strike 2. Otwieranie skrzynek to emocjonujące doświadczenie, ale czy faktycznie opłacalne? Przyjrzyjmy się szansom na dropy, potencjalnym zyskom i ryzyku związanym z tą formą rozrywki. Uwaga, mam dla Ciebie prezent. Hydra Gloves Mangrove warte ponad 400 zł. Wystarczy, że wpłacisz 8,40 na CSGO Skin z kodem CSPolska i w przypadku otrzymania prezentu od razu trafi on do Twojego ekwipunka. Nieźle. To jeszcze lepsze jest to, że do tego doładowania dostajesz 10% bonusu oraz jeżeli nigdy nie używałeś kodu, to 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony. Więc razem będziesz mieć już ponad 11 zł. Strona oferuje gamę różnych lootboxów i case battli, z których zawsze masz gwarantowany zwrot. Jak wydropisz skina, który Ci się nie podoba, to po prostu wymień go w exchangerze. Powodzenia! Najnowsze skrzynki w CS2, takie jak Gallery Case, wprowadzają świeże skiny i noże do gry. Na przykład The Gallery Case zawiera 17 skinów do broni oraz noże z kolekcji Kukri. Wśród nich znajdziemy M4A1S Vaporwave, Glock 18 Gold Tooth czy UMP45 Neo Noir. Oczywiście później jeszcze wyszły, też ostatnio, nowe paczeczki związane z nowymi aktualizacjami, ale tu zawieramy sobie na przykład tego The Gallery Case'a. Te nowe dodatki przyciągają uwagę graczy i kolekcjonerów. A szanse na drop? Jakie macie z realia? Otwierając skrzynki, warto znać szanse na otrzymanie poszczególnych przedmiotów. Milspec, czyli niebieskie, szacowane jest na 72,92%. Restricted, czyli fioletowe, 15,98%. Classified, czyli różowe, 3,2%. Covert, czyli czerwone, 0,64% i wyjątkowo rzadkie, czyli złote, na przykład noże, rękawiczki, tutaj macie 0,26%. Naprawdę, naprawdę małe szanse na nóż, a wchodząc na taką stronę jak na przykład CSGO Skins, te szanse są rozpisane i zazwyczaj są troszkę większe. I to w niższej cenie. Oznacza to, że szanse na trafienie naprawdę cennego przedmiotu są niewielkie. Warto o tym pamiętać, planując otwieranie skrzynek. To zróbmy lekką analizę opłacalności. Czy to się zwraca? Średni zwrot z inwestycji, tutaj macie ROI, możecie zobaczyć to jako ROI w innych filmach zagranicznych. W otwieranie skrzynek wynosi około 40 do 60%. Oznacza to, że statystycznie tracimy na każdym otwarciu. Oczywiście istnieje szansa na trafienie drogiego skina, ale jest ona niewielka. Dla wielu graczy otwieranie skrzynek to bardziej forma rozrywki niż sposób na zarobek.
Strategie minimalizowania strat. Jeśli decydujesz się na otwieranie skrzynek, warto zastosować kilka strategii. Ustal budżet, ścisły budżet i trzymaj się go. Wybieraj skrzynki z potencjalnie wyższym zwrotem. Sprzedawaj duplikaty, czyli jeżeli dropną ci dwa takie same skiny, sprzedawaj. I te mniej pożądane skórki również sprzedaj. A co najważniejsze, trzeba śledzić trendy rynkowe i ceny skinów, żeby w ogóle wiedzieć, jaką skrzynkę warto otworzyć, żeby było łatwo wiedzieć wam, jak zostawiać skiny, co utrzymywać przy sobie. Pamiętaj, że nawet przy tych strategiach otwieranie skrzynek wiąże się z ryzykiem finansowym. A jakie mamy alternatywy dla otwierania skrzynek? No to jeśli chcesz zdobyć konkretne skiny bez ryzyka, rozważ zakup bezpośrednio na rynku Steam, nie próbuj złapać, lub na zewnętrznych platformach. Możesz również uczestniczyć w wydarzeniach społecznościowych, gdzie skiny są nagrodami. Jak przykład u mnie na początku filmu na pewno widziałeś intro, do wygrania macie glovesy, przepiękna sprawa. Handel z innymi graczami to też kolejna opcja na zdobycie pożądanych przedmiotów, czyli wymieniacie parę swoich skinów albo jeden na jeden inny, zawsze możecie jakąś fajną naklejkę wtedy złapać, no wiecie jak jest. Więc otwieranie skrzynek w CS2 to emocjonujące doświadczenie, ale z finansowego punktu widzenia często, a właściwie zawsze nieopłacalne. Już bardziej <laughs> opłaca się wejść na zewnętrzną stronę, która ma wszystkie procenty wypisane, bo jak wiecie, Valve nie udostępnia tych procentów. Te, które ja wam podałem, to są estymacje związane z tym, jakie skiny były otworzone, ile było ich otworzonych i <laughs> no, ludzie zbierają po prostu grafiki i je robią. Znaczy grafiki robią, a zbierają statystyki. Więc naprawdę <laughs> jest to... Oj, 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 jest to ciężki orzech do zgryzienia, patrząc na to, co Valve robi i jak to robi. No ale to nie jest opłacalne zazwyczaj. Lepiej sobie po prostu kupić skina, jakiego chcemy. Więc jeśli traktujesz to jako formę rozrywki i jesteś świadomy ryzyka, może to być dla ciebie odpowiednie. Jeśli jednak szukasz zysku, lepiej rozważyć inne metody zdobywania skinów, jak właśnie ten rynek Steam, czy nawet kupno na zewnętrznej platformie albo od kumpla. Możecie też kupować w sumie od ludzi, tylko trzeba wiedzieć, od kogo kupić, trzeba być bezpiecznym w takich momentach. No i to by było na tyle. Chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego, miłego dnia. Do następnego!